Narody globu znowu pełne obaw, krach swobód, tu to powód, dowód na pochód bogów, zobacz sam. Jeden z drugim ma nas na oku, my mamy oczy wokół, a w oczach spokój. Smogi wobec drugich osób, to nie na życie sposób, jak krzepy traf losu w sercach, szczytach chaosu. Zaś się słychać jak w ciszy z kłosów. Sypie się ziarno na betonowy kręgosłup. Do puszek palców, po końcówki włosów. Płoniesz ogniem stosu, 100 miliona głosów, 100 milionów osób. Pada tron kolosów, ale nadal w powietrzu zdrada. Biorę niebo na radar systemu, wada wdziera się w serce jak szpada. Obojętne jakie imię jemu nadasz, nie ma rady nagada, choć ten blado wypada, on i jego maskarada oparta na układach.
To jest po prostu takie chamskie zachowanie, naprawdę chamskie zachowanie, ale ja na chamstwo chamstwem nie odpowiadam, tylko kulturą.
Świat się uzbroił, uskuteczniam obrony, pomysł już się nastroił, nastrój, co mnie wyzwoli. Woli strzegę tak jak wojownik Shaolin. Mam w myślach 100 mil pomysłów lichych, gdy pomysł przychodzi do głowy, wojownik niewoli. Mam chęć, by się wyzwolił, szkoda walczyć o nic. Zaciskam pięć, słychać schowy za plecami oddech. Zostawiam wrogo nastawionych w tyle i według potrzeb zostawiam niepotrzebne krzyże wojny, rany, kule bliżej. Muszę być i wierzę tam do słońca drogą wyżej. Do światła znów idę, tak siłą woli. Zwyczajnie czuję, żaden wróg mi tutaj nic nie zrobi. I tak przed siebie mijam ciemne korytarze. Cień pochłania twarze, cień nie pozwala mieć swych marzeń, wiem to. Siła karze słabość sługą, dusza suką. Jeśli nie potrafisz spojrzeć w oczy tym ludziom, wierz mi, mówiąc serio, można pierdolić ten schemat. Nie jestem mordercą, ale nóż w kieszeni się otwiera. Nieraz sprawy sedno, ludzie mają mało wyobraźni, za to duże wymagania na oklaski. I jak żyć, nikt nie pyta teraz. Liczy się obraz tych i prawda tych, co są przy sterach. Liczą się sprawy, te co są policzalne. Nieważne dla mnie, liczą się plecy, papiery i magle.
Ale mam działkę 1,5 hektarową
Za piękny domek chciał kupić?
<laughs> z planem zabudowy. Bogu dziękuję, że nie musiałem jej sprzedawać w ostatnich miesiącach i nie trafił do mnie ten agent. Aczkolwiek ja się dziwię w ogóle kobietom.
Zobaczcie.
Gdyby to były tylko moje słowa, to moglibyście Państwo mi nie wierzyć, ale...